Jeździ po całym województwie. Rozpiera go energia. Trudno za nim nadążyć.
A kiedy jest upał, co trzeba robić?
Ależ to się kładzie, <laughs> kurwa, jak fajowo, ja pierdykam.
<laughs>
A, ja mówię, co mi tak tu w kask wali, a ja se jadę z odpiętym kaskiem.
Cały czas nagrywa. A, no, w czasie jazdy chcesz zapiąć?
Ta? Dobra, zapięte. <laughs> O, koźle porcik, proszę bardzo.
<laughs> Czytałem wczoraj o tym, jak żeś tam pisał coś przy komputerze, że to od jakiegoś czasu już budują, ale PKP im to blokuje.
No.
To ma być wielki ten terminal przeładunkowy. Na statki, barki mają pływać do Niemiec.
Dzień dobry.
<laughs>
<laughs> Tu dla ciebie, dzień dobry.
A no. <laughs> To rybeczki i to w kasku łowi, widziałeś?
<laughs> Jak w kasku.
Po prawej.
<laughs> Bezpieczeństwo przede wszystkim.
<laughs> No jak?
Tu jak szeroko ładnie, zobacz na dole.
A, ładnie, ładnie.
Na rondzie prosto. W samą porę spojrzałem, cholera, bo chciałem w prawo jechać.
Przepał gdzieś. A Sieradz 182.
No w sumie, no słuchaj, musimy być po prostu w środę z powrotem, no a co do tej pory zrobimy, no to...
Insignia, kurna jego mać. Co to ma być?
Nie wiem, ty z dzieckiem ona jedzie.
Chyba trzeba wyprzedzić, bo to...
Może się odwróciła i się trzymała kierownicy i...
No i skręciła w prawo pole gdzieś.
Może dziecko zaczęło żygać albo coś. No na motorkach to jest inna historia, nie?
A.
Trzeba uważać na wszystko. Tam w lewo już jest to miejsce. Klein Grauden, Grudynia Mała. A i tam jest.
Dobra, ławeczka.
Słodownia browaru. A to może teraz już mają tak, że każdy może sobie nazbierać. Widzisz? O, i ważą ich na wyjeździe, nie? Ale ładne kolorki. To wachy to mi na pewno nie starczy.
Może tak.
Głubczyce witają. Dawaj, będzie święty spokój przynajmniej, nie?
No tak.
Tutaj ten punkt jest dokładnie w centrum tego miasteczka. Cyk.
Dobre zakłady, zobacz, po prawej.
No dobre, dobre. A, no bo to jest to właśnie. To jest ten nasz punkt.
A to jest jakieś miasteczko, można powiedzieć.
Głubczyce.
Ale też takie, kurna, ładne, odszykowane.
Ty zobacz, jak do okna sobie musi parkować.
Tak. Ale ciasnota.
To co? Chyba nie będziemy scen robić, nie?
Myślę, że kurna tu jest za bardzo, za gęsto.
Ruiny Wacława. Teraz do Wacława jedziemy.
To jest sucha psina, czy co? Tak, sucha psina.
Sucha psina, tak jest.
Tak.
Ale co to jest? Tam ktoś jest w środku? Co to kurna jest? Cmentarz, kościół, ruina, cmentarz jest tam.
Teraz widzisz, jest tam dalej.
Nawet wiesz, co byśmy mogli zrobić? Tam podejść se na sekundkę na górę. Takie rzeczy. No dobra, no punkcik jak punkcik. Cyk, cyk. A co tu leży na środku?
Myślę, że zdmuchnęło worek jakiś.
Ale to ja ci powiem, że tak szybko to my się nie obrobimy, bo to jest miejsce trzecie, a mamy do 15. Trzeba będzie to jakoś przyspieszyć <laughs> chyba.
To jeszcze bardziej się da przyspieszyć te miejsca?
Nie zatrzymywać się nawet w ogóle. O, Zalepia też miał gniazdo chyba, zobacz. Widzisz? Od forków to jesteśmy.
Tak.
600 metrów w lewo, gościu.
Ruiny zamku. Są robotnicy chyba jacyś, coś tam robią.
Ona ten parking może tutaj, nie? Fajną tu mają tą osiedlową satelitę. Prostat. Nie, do wanny. One włażą do wanny i biorą tego szlaucha z tym, <laughs> z masażerem. <laughs> Na fasolkę jej sika.
No.
Rain to chyba nie, Rain to jest ten taki ogólny, to by nic ją tam nie ruszyło.
Nie.
To musi być stream, o, hyperstream. Ten silny taki, co dziurę w betonie robi.
Aż na boki, jak Stop Gira temu tą twarz na tym atomie.
To jej tak tą wołowinkę na boki.
Tak.
Gotów?
A jest. A tam chyba ten Racibórz, bo bloki stoją, kurna, wieżowce nawet.
O, tu ładnie pachnie na wsi, nie?
Tak.
Ten niby gówno rzuca, a zobacz, jaki tu ładny zapach, jakby ktoś jakieś palmolive otworzył. Może to te dziadki takie pokąpane. <laughs> To tutaj w porównaniu z tą resztą rzeczy, to tu mamy...
To już normalnie w mieście jesteś.
O, jakieś fryty czuję.
Sklep rybny i smażalnia, krewetka. O nie.
Uuu.
Zobacz, jaki kosiarz, kurna, a tu siewca.
No i tu jest to wejście, ale jest otwarte.
A.
Widziałeś? Zeskoczymy i wejdziemy na sekundę.
Zobacz, rzeczywiście to jeszcze niedawno musiało działać, bo jest normalna kostka współczesna. Ależ to kurna wygląda. Tu byśmy przepadli, jakbyśmy tu weszli. Na całe godziny. Top tylko z ochraniaczami.
To nie możemy tu zostać, no.
Nie, nie, nie.
A to co to jest? A, budka nad wodą, czyli dobrze, czyli do budki to jeszcze daleko, dobra.
Tu dopiero rondo widziałeś, jakie? Ósemka.
To jest fasolka. Nie, nerka, przepraszam, to się nazywa nerka, tak.
Nerka.
Jedziemy tam i tak jak na Opole jest tabliczka, nie? Siema i tu spier... I po fasolce. Przepraszam, nerce.
No to się...
<laughs> Ty, tu w te krzaki musimy jechać jakoś.
Dobra, tam nie wpadnij na pełnej.
Tu jesteś u celu, no to teraz mnie ładnie poprowadziło. <laughs> To już jest solidnie zarwane. W krzokach jest już zarośnięte drzewami nawet. Ruiny pałacu Strzybnik M7. Tu lewo. No dobra, już jesteśmy u celu. A, bo tu budynek minąłem.
No i po prawej. <laughs> Prawie w mur tu uderzyliśmy. No bo który to jest pałac?
Spróbuję tam w lesie to zlokalizować, o co chodzi. Dobra, zróbmy tu w słonku se przystanek. Następne takie w upalnym słońcu przystanki to byś miał za rok. Ale pustkowia, co? Stare czasy, pamiętasz jak to było, nie? Bez telefonu w życie.
No tak, nie.
Nikt się nie mógł do ciebie zgłosić, robiłeś te swoje, no.
Jak skończyłeś, to wróciłeś, to już.
No tak, jak wróciłem, to jestem, a tak to mnie nie ma, no.
O.
I w tą głębsiejszą tutaj. Jakby nie było, to jesteśmy.
Palas in Krowiarki.
Cały czas nikogo nie ma, także możesz jechać ostro.
To pilnuj, to ja jadę.
Nikogo nie ma cały czas.
Dobra.
Puściusieńko.
A my to chyba zaraz tutaj już jesteśmy na miejscu, nie?
No kilometr, 1,5 kilometra zostało.
No. To się nie opłaca grzać maszyny.
Nie grzej, zgaś i przepchnij. O perłą to się nie da cicho podjechać, no pod zabytek. No drzewo to się trochę przewróciło.
Widzisz tam? Jedź sobie tutaj.
No i dobra, i opuszczamy rewir. Uwaga, przeskakujemy w tą podporządkowaną tutaj.
Na wprost.
A.
Dobra.
Hopsa!
<laughs> I rzeczywiście przeskakujemy.
<laughs> No, psy powylatywały, ja p***dolę. Na polu wyjechaliśmy.
Muszę się zatrzymać, bo mam za szybą w kasku osę, ale nie wiem, czy martwą, czy nie martwą. Się jakby troszkę
No, jak lata, to żywa. Do, co tam było? Do ruin?
No to...
Chodź, zejdziemy tu i zobaczymy, co to jest. Czyli pan niemiecki poeta, tak? O, tam jakieś do robienia ogniska jest. Zobacz, jaka imprezka.
To jak robią zloty poety tego Eichendorffa.
Hufflepuffa?
W lesie huka, mamić.
Możesz się zamknąć na chwilę.
Du kannst mich wohl von Hohenstein.
No pięknie, po niemiecku.
To jest.
O, skurczysyn, patrz. To ja nie mam cierpliwości na coś takiego. Można jechać? Oj, dobra. Dzięki.
Dziękujemy, do widzenia.
Zobacz, co my tu mamy, ty. Oj, tu jest skrzyżowanie i tu w lewo.
<laughs> A skrzyżowanie na głównym skrzyżowaniu. W lewo czy w prawo?
Na głównym w lewo, tutaj. <laughs>
Znaki powinny jeszcze być 40.
Tu to 90, przecież to jest niezabudowany.
Stary Donald farmę miał, ia, ia, o.
Tam jest, tam jest.
Zobacz, tam jest ta budka przy linii brzegowej w krzakach gdzieś.
Wieża widokowa na stawie Salm Duży.
O, no, to właśnie o to chodzi. Pajęczyn chyba się tu jakiś naplątało. O, spodem o coś. <laughs> Bo tu Sławików już był, nie? Zobacz, jak nadymił.
Na wdechu.
Wdech i wydech. Śląskie pozdrawia, żegna, widziałeś? Ślizgujemy się do Śląska i wyślizgujemy z niego.
Tak.
Przeczytaj tą nazwę, ty.
Cien, Hobbit.
<laughs> Cienschowiec.
Ja, szajse. To się zatrzymam.
Dojechaliśmy na miejsce, ty.
Tam przez tą bramę.
Do środka, na dziedziniec, nie?
Tak.
A tu co z kolei ludzie mieszkają?
I jest fajne miejsce, zobacz, jak jest w linii ułożone.
Restauracja Cargo Polo? Marco Polo.
<laughs> Karko Polo.
<laughs>
Restauracja dresiarska Karko Polo.
W tereturnie jakbym był dobry.
Znany podróżnik dresiarski. Karko Polo.
Cargo Polo, odkrywca. <laughs> Karkellan.
No dobra, to wio, do domku. Ładnie żeśmy kurna opykali dzisiaj, cholera. Okej, okej.
Gdzie tu?
Smażona ta benzyna jest? Czujesz jak ona...
Z zasmażką, tak. Przypalanka.
Z przypalanką, Jezu. I co, ile jest?
8 dyszek.
Żebyś mi nie przepadł zresztą. No. <laughs> Kurna mordo.
Jak ja bym miał wolnego 15, to wiesz co bym zrobił.
Życiem se ułożył. U, ale dobrą wachę żeśmy zalali. <laughs>
No.
Jeszcze grzyby męczą?
No, <laughs> zależy teraz jakie, no.
No, Raszowa. No to już jesteśmy w domu.
Life's a bitch and then you die. That's why we get high, 'cause you never know when you're gonna go.
Toss a coin to your witcher, O Valley of Plenty, O Valley of Plenty, oh.
Co to jest takie czarne i szybkie? Luczyn dosiada i zamyka szybkę. Ludzie, lepiej uciekajcie z ulicy, bo z daleka słychać, jak czarna perła ryczy. Wszystko zapięte, o, manetka w rękę. Prawa jazdy nie zabrali mu jeszcze na szczęście. Lepiej zapinaj pasy, chociaż tutaj ich nie ma. Polski Ghost Rider stary, to nie ściema.